You can't control what's wrapped inside your skin. Listen to the voice inside.
Cześć wszystkim, ja jestem Słomiany i w tym filmiku przekażę wam swoją opinię na temat dotychczasowych odcinków anime Fairy Tail. Jak pamiętacie, w filmiku, który umieściłem na dzień przed premierą, powiedziałem, że twórcy zapewne uraczą nas nową wersją, nową jakością. Poczujemy świeżość, że to anime, to nowy sezon będzie godny roku 2014. Nowa kreska, nowa muzyka. Jednak czy twórcom się to udało? Czy zadowolili mnie? Otóż tak średnio. Generalnie moje wrażenia są dość pozytywne, jednak jest parę rzeczy, na które zwróciłem uwagę, zapewne jak wszyscy. No i dobra, po kolei. Kreska. To jest najdziwniejsza rzecz w tym anime. Dlaczego? Bo raz jest świetna, 13 odcinek był po prostu genialny, pierwszy odcinek również, moment kiedy Lucy płakała, kiedy Natsu mówił, że jest smoczym zabójcą. Wtedy kreska była idealna. Naprawdę była godna roku 2014, ale te następne odcinki były koszmarne. Drugi odcinek to była masakra. Natsu jak Natsu, rysy twarzy nienaturalne, wyrazy twarzy jakieś dziwne, koszmarne. Nie wiem, czemu tak się stało. 13 odcinek był po prostu świetny, płomienie Natsu szalały, animacja, efekty ognia były wprost genialne. Ale czemu tak się stało, że ta kreska była momentami tak słaba? Nie wiem. Być może twórcy, być może jest tam parę zespołów, które się zajmują poszczególnymi etapami odcinka, że jedna ekipa robi, nie wiem, walkę Laxusa z Jurą, druga na przykład walkę w pałacu. No nie wiem, na czym polega, ale fakt faktem, że czasami ta kreska jest po prostu genialna, a czasami jest tak słaba, że nie da się oglądać. Znaczy może nie przesadziłem, ale jest po prostu słaba. Ale muszę przyznać, że z odcinka na odcinek jest coraz lepiej, że ta kreska jest mniej dopracowana, aczkolwiek nadal widać, że do ideału sporo brakuje. Rzecz kolejna. Animacja. Pierwszy sezon Fairy Tail był słaby pod tym względem. Ta animacja przewijała się bardzo rzadko, pojawiała się sporadycznie. Natomiast to nowe Fairy Tail z początku też takie było, ale chyba od 9 odcinka ta animacja znacząco się poprawiła. Zaczęliśmy ją w końcu zauważać. Wymiana ciosów w końcu była poważną wymianą ciosów, a nie składa się z po prostu slajdów, jak w większości przypadków w pierwszej serii. Także ta animacja w tym nowym Fairy Tail jest naprawdę dobra. A w trzecim odcinku była wprost genialna. Płomienie Natsu, jego ruchy, jego wymiana ciosów, to wszystko było świetne. Naprawdę, animacja, było widać, że ta animacja faktycznie istnieje. Aczkolwiek nadal jak się pojawia, to nie jest zbyt idealna. Niestety jeszcze wiele brakuje do ideału, ale stopniowo się to poprawia i mam nadzieję, że jednak w późniejszych odcinkach ta animacja będzie naprawdę dobra.
Rzecz kolejna. Muzyka. Tutaj wiele osób o dziwo narzeka. Twierdzą, że ta pierwsza ścieżka dźwiękowa, te pierwsze osty były lepsze, że jednak ta nowa muzyka nie sprostała zadaniu, że twórcy się nie postarali. Dla mnie jest to nieprawda. No to jest tylko moje takie subiektywne zdanie. Otóż według mnie ta muzyka jest świetna. Jest parę utworów, które są wprost genialne. Reszta trzyma poziom, ale są też takie, które nie spodobały mi się. Jednak mimo wszystko ogólnie trzyma poziom. I wiele osób mówi, że przydałaby się ta stara muzyka, że jednak tego brakuje, że szkoda, że twórcy z niej zrezygnowali. Dla mnie jest to błąd, bo sądzę, że jeżeli jest nowa kreska, nowa jakość, no różnie z tą jakością, ale jeżeli jest nowy sezon, to jest to logiczne, że ścieżka dźwiękowa musi być inna, musi być nowa. I dla mnie to jest na plus. Dobra, rzecz kolejna. Walki. Jak wiemy, łączą się one z animacją. W pierwszej serii te walki były bardzo emocjonujące. Mimo że animacja była średnia, ale dla mnie walki w pierwszej serii były naprawdę świetne. Może nie aż tak genialne, ale naprawdę przyjemnie się oglądało. Natomiast w drugiej serii te walki, mam takie przykre wrażenie, że straciły na dynamice. Są nowi przeciwnicy, którzy dysponują naprawdę ciekawymi zdolnościami, ciekawymi umiejętnościami. Są to nowe postacie wprowadzające świeżość, ale ta dynamika jest taka średnia. Może ma to związek z muzyką, ale raczej wątpię, bo ta muzyka mimo wszystko jest świetna, a walki nie są już emocjonujące, no przynajmniej mniej emocjonujące niż w pierwszej serii. No, dziwne to jest. No ale cóż. Dobra, rzecz kolejna, już ostatnia. Postacie. Jak wiemy, przeszło one lifting. Najbardziej podobają mi się Laxus oraz Erza. Erza wygląda teraz znacznie lepiej moim zdaniem. Ogólnie nie chcę się rozpowiadać, ale według mnie wygląda lepiej. Natomiast Laxus. W pierwszej serii miałem wrażenie, że wygląda trochę jak młody gniewny, taki trochę buntownik. Natomiast w drugiej serii spoważniał. Ta kreska, nowa kreska, zmiana jej, oczywiście ta lepsza, ta zmiana wyszła na dobre. Bo teraz Laxus nie wygląda jak dzieciak, tylko wygląda jak ktoś poważny, jak poważny mężczyzna. I myślę, że ta zmiana da mu męskości. Takie moje zdanie. Jest poważniejszy, teraz o wiele bardziej dojrzały i moim zdaniem to wszystko wygląda znacznie lepiej. Jeżeli chodzi o resztę postaci, to różnie z nimi jest. Na przykład Natsu mi się teraz o wiele bardziej podoba. Jego wygląd, znacznie bardziej w tej nowej kresce, która jest bardziej dopracowana, bo są wielkie... Dobra, powiem tak. Jest kreska, która wygląda gorzej, ale jest taka, która wygląda naprawdę świetnie. I w tej nowej kresce Natsu, w tej świetnej, Natsu prezentuje się znacznie lepiej. I podsumowując, według mnie ta nowa wersja jest dobra. Naprawdę spodobała mi się i mam nadzieję, że anime pod względem kreski, muzyki i mam nadzieję, że ten nowy ark, który jest obecnie w mandze, Że będzie ukazany w anime w bardzo dobry sposób, bo to, co się teraz dzieje, to nie wyobrażam sobie, aby twórcy anime mogli to zepsuć. Po prostu. Dobra. Jeszcze taka ostatnia rzecz, bo niektórzy mi zarzucali to. Dla mnie kreska nie jest najważniejsza. Liczy się fabuła. Jednak komentuję kreskę ze względu na to, że fabuła, no znam fabułę, wiem, co się stanie, dlatego jedynie mogę obserwować kreskę, jak to wszystko się zmienia, czy muzyka pasuje, czy też nie, czy seiyuu dają radę, czy to wszystko stoi na naprawdę dobrym poziomie. Okej, to tyle. Jestem ciekaw, co wy sądzicie na temat tej nowej wersji. Napiszcie w komentarzu. Dzięki za oglądanie. Na razie.